Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam w kolejnym odcineczku z Punch Cluba. I tak, dzisiaj sobie poczytamy ten poradnik cały, w ogóle jak prawidłowo trenować. No dobra, no musimy sobie brać współczynnik jakiejś siłą, zręczność, wytrzymałość, no dobra. Dobre umiejętności cechując się dużymi obrażeniami nieopartymi o zręczność. No dobra, kopnięcie, unik są nieskuteczne. Aha, czyli takie coś, albo takie coś, albo takie coś to nie? Aha. No dobra, no to będziemy się i tak tutaj drążyć w to wszystko. Koniec. Sport to zdrowie. <laughs> Dobra, pamiętajmy o tym, że sport to zdrowie, ale ja bym się położył, bo musimy przygotować się do walki. Już jutro jest walka. Dobra, niech ten pośpi na spokojnie. Będziemy głodni, to wstaniemy. Zjemy sobie na spokojnie szamę jakąś. Trzeba by było coś tutaj w ogóle zrobić, co nie? Dobra, i teraz może pójdziemy sobie knajpa, biuro Majka. Dobra, najpierw pojedziemy sobie do knajpy. Pojeździmy sobie troszeczkę motorkiem, żeby mieć kasę. Jezu, ale mi kurde swędzi w nosie do kichania. Dobra, skończmy na teraz. Zapytaj o firmową pizzę. Aha, nie wybieramy zamówień, dobra. Lecimy do biura Majka. Darmową szamę zjeść. Ha, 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 ha. No dobra. Dobra, czy coś tutaj mamy? Nie mamy nic. Dobra, udajmy się może na budowę. Praca. Tu chyba więcej trochę zarobimy niż tam. Dobra, dzisiaj amatorska liga. Więc szybko skoczymy do nas, do domu. Nie przypominam sobie, że to tutaj było. Miau, miau. Kotek? Tak, wiem, że chcesz iść. Też jestem głodny. Intrygująca walizka. Ciekawe, co to? Co ma? To ma. No dobra, no jestem ciekaw. O!
Co to za dziwne urządzenie? Wygląda jak telewizor. Co to może być? Laptop. Cel wykonany, walizka. Znajduję bardzo podejrzaną walizkę. Jak się tu znalazła? O kurde. Aha, nic z tego nie rozumiem. Dobra, dzisiaj zawalczymy sobie z chłopem. Mamy dodatkowe jeden atut. Zrównoważona. No dobra, zawalczmy. Dobierz strategię. Zrównoważoną, no dobra. Zobaczmy, jak to w ogóle nam pójdzie. Ma więcej HP. Bo ja nie patrzyłem na to, żeby coś zjeść. Dobra. Weźmiemy tak. Ale ja chcę pozamieniać miejscami, da się? Nie da się. Chyba przegramy. O. Dobra, weźmiemy tak. Ładnie. Ła, ła, ła. Jezu, prawie dedłem. Dobra, walczymy tak. Przegrana. Ja wiem o tym. 4 z 10. Dobra, będziemy mogli jeszcze zagrać z nim na pewno zawalczyć. Zapiszmy się za 3 dni na tą walkę. Gdzie są te punkty? Tutaj są te punkty. Blok. Kopnięcie. Biegający z psami to nie. Drogę niedźwiedzia. Aha, no dobra. Tygrysa. Panga. <laughs> Tą drogę tygrysa bym chciał zrobić. Ale trzeba poćwiczyć. To już jest pewne. Trzeba mieć siłę wyższą niż mieliśmy.
Dobra, trochę pobiegajmy. Dobra, lecimy jeszcze tutaj. Musimy mieć troszeczkę refleksu, to nie? Znaczy szybkości najlepiej. Tak, bo to jest zręczność. No, tutaj wytrzymałość, zręczność. Pięknie nam idzie. Szamę. No i później sobie jeszcze weźmiemy troszeczkę na klatę. No bo by trzeba było. Ale bym coś zjadł właśnie. Dobra. A nie będą dwa. I lecimy tutaj na klatę. Ładnie. Ciśniemy. Ciśnij to. Za 2 dni walka, no dobra. Jeszcze sobie poskaczemy. Troszeczkę. Dobra, więc tym razem pójdziemy już do domu. Możemy tutaj. Aha, trenuj na tarczach to jest 15, ale najpierw bym chciał sobie wrócić do domu i wziąć odebrać telefon. Ja chciałem zjeść coś. Halo? Hej dzieciaku, mam nadzieję, że nie robisz wszystkiego naraz. Lepiej się skupić na jednej rzeczy. Czy inaczej? To na sile? Nie powinienem przypakować w każdy dzień, codziennie? Możesz spróbować, ale między pracą, jedzeniem a spaniem. Dobra, kocham, kumam Frank, muszę się skupić na kilku głównych cechach, tak? Masz łeb na karku, tak trzymaj. No dobra, no trzeba będzie się skupić. Może chwilę relaksu sobie weźmiemy. Dobra, jesteśmy głodni. Na pewno muszę zjeść coś. Wow. I by się przydało pogłaskać kota. <laughs> No, takie, wiesz co. Głaszczemy kota i lecimy. Albo nie będę gdzieś tutaj, tylko skoczymy na siłownię pieszo i weźmiemy sobie tę tarczę. Dobra. Win. Możemy jeszcze raz na tarczach? Bo chcę mieć 3 punkty. Aha, wystarczy na dziś. No dobra. Mamy 2 punkty, a nie 3. A nie, mamy 3, sorry. Wysokie kopnięcie, wysoki cios pięścią, niskie kopnięcie. Aha, 4, 3 i 4. Dobra, weźmiemy tutaj może tak. Pominięcie ataku. No, jakby było twoje imię na tej tablicy, to by było spoko, co nie? Nie, nie, nie. Podskoczmy sobie tutaj do sklepu. To wszystko, co mam. Masz mnie za idiotę? Dawaj resztę. Hej, na co się lampisz? Tak się zastanawiam, jakbyś brzmiał bez jedynej w gębie. Chciałbym ochłodzić się napoju, ale mogę wpaść kiedy indziej. Na nic, wzajemną zasadę, jeżeli możesz coś wziąć, to powinieneś. No dobra. Dobra, spora kopać kilka tyłków. No, chłop ma troszeczkę tutaj lepsze rozwiązanie niż ja, ale... Dobra, spróbujmy tak. Dobra. Trochę go skopałem, ale weźmiemy tak, buta i to. Dobra, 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 dobra. Musimy zrobić tak. To. To jest energia. Ale 3, a to ma 1. But ile ma? 3.
Zrobimy to tak. Tyk i unik. Dobra, takie coś. A? Ciężko mamy z energią. Ciężko, ciężko, naprawdę ciężko z energią, więc może być ciężko z tym meczem. Znaczy z tym meczem, z tym walką. On ma blok jeszcze. My nie mamy tutaj trzeciego w ogóle skilla. Talenty w ogóle on ma jakieś. Ja nie mam żadnych talentów, pani. Wow. Spróbujmy. A, win. Na 7 HP. No ale udało się, tak? Udało się, to jest najważniejsze. O, powstrzymaliśmy przestępcę. O, dzięki ci, wybawco, jesteś potężny. Dziękuję, widzę cię w akcji. Przypomniałem mi się, stary, stary druh był wielkim mistrzem walk. Jak się nazywał? Już nie powiesz? Dobra, Apu, dawaj mi coś tutaj do żarcia. Ja se skoczę jeszcze szybko pracować. Pieszo. Lecimy szybko, żeby to ogólnie rozwozić. Bo już jutro będzie następny dzień właśnie walk. Więc może być naprawdę ciężko. Nie jesteś w stanie pracować ze względu na zmęczenie, głód. No dobra, zmęczenie. Pójdźmy tutaj. Pieszo do domu. I musimy się przespać. Walka jest jutro. Aha, no dobra, on ma 7, 87, kurde. Może być ciężko. Ale musimy mieć energię. Bo bez energii jesteśmy niczym. Liga Amatorska już jutro. Tak? Jutro, jutro. Więc no. Myślę, że jeszcze byśmy mogli chwilę pospać. O, elegancko. Teraz zjemy.
No pięknie, teraz możemy iść na cały dzień treningu po prostu. Ale nie, nie tu, nie tu, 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 tylko najpierw skoczymy do kamieniołomów, bo trzeba coś zapracować, co nie? Jak zapracujemy sobie, to będziemy mogli wtedy wziąć sobie więcej jedzenia kupić i będziemy mogli więcej dłużej trenować. Liga amatorska dzisiaj. Dobra, skończymy zaraz i będzie gites. Dobra, teraz skoczmy szybko do spożywczaka. Do domu pieszo. I teraz walczymy sobie na spokojnie. Aha, spróbujesz to wyłączyć. To jest dziwne. Ta walizka mnie coraz bardziej prześladuje. Ale co z nią? Pieszo, udaj się tam. Pieszo. A po co ci się stało? Wyszedłem tylko na 5 minut. A ci cholerni bandyci w zwierzęcych maskach mnie okradli. O cholera, szkoda, że nie byłem w pobliżu chronić swój sklep. Najdziwniejsze, że ukradli kocią karmę i zostawili dziwne ślady. Hmm? To rzeczywiście dziwne. Pomogę ci posprzątać. A. Ale chciał sobie kupić jedzenie. Dobra, bo zaraz mamy walkę. Dobra, więc tak. Jeszcze co? Jeszcze wrócimy do domu. I co walka będzie zaraz, więc musimy coś zjeść. Mięcho. To co, walczymy? No musimy. On ma 2, 1, 2, 1, dobra. 8, 8, 0, 6, 0, 6, 2, 6. Dobra, więc możemy tutaj coś pokombinować. Weźmiemy to tak, tak. I zawalczmy. Zobaczmy. 89 na 89. Więc są wyrównane bardzo sytuacje. Tylko że ja mam mniej uderzeń niż tamten. To jest najgorsze właśnie. Więc ja tutaj zejdę z tym. Użyję tego kopniaka. Bo będę mógł teraz go ściągnąć troszeczkę.
O, teraz to będzie ciężko. Mamy tylko 18, ale tutaj jest minus 2, minus 4. Dobra, zamiast tego skilla bierzemy sobie unik. Walczymy. Nie mów, że ja przegram to. O nie, ja mam 4 HP. Ja muszę to wygrać. No przegrałem, kurde. Patrzcie, normalnie już myślałem, że to wygramy, ale musimy dłuższy trening zrobić. Coś ci nie idzie najlepiej, może chciałbyś zwiększyć bicie bez treningu. Bicie bez treningu brzmi świetnie, nie zdajesz sobie sprawy, że magia nie istnieje? Ha, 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 dla ciebie to magia, a dla mnie mój znajomy nazywa to nauką. Jeśli jesteś zainteresowany, spotkaj się w sklepie sportowym, wszystko ci opowie. No dobra, więc sprzedawca mikstur. Mikstury się przydadzą na pewno, bo trzeba się z nim spotkać, żeby w ogóle tutaj wygrać początki. Więc drzewko fabularne, więc no cóż, trening. Zobaczymy za chwilę. Trening zrobimy. Na razie ja chcę sobie potrenować jak najwięcej z biskami. Niech tutaj sobie po prostu na spokojnie teraz dobijają skille. Na razie taki zrównoważony będziemy szli. Szybkością plus to. Dobra, weźmiemy sobie trochę tutaj właśnie siły. Zrobimy. Ale nawet w pracy robimy właśnie siłę tutaj. Do tego jeszcze zwinność. Koniec dnia 9. Liga Amatorska już za niedługo. Dobra, może się zapiszemy. Za 2 dni. Dobra, chodź pobiegać. Żebyś miał następny właśnie punkcik. Dobra. Czy ja to już nie miałem trójki? Tutaj wiem, że dwójka wskoczyła.
Okej, więc tutaj kolejne. Tak do czwóreczki. Ja bym chociaż wbił to czwóreczkę, to by było dobrze, wytrzymałość. No, wbij. Pięknie. Dobra, jeszcze skakankę weźmiemy. Już wytrzymałość mam kiepską. Aha, no dobra, trzeba się przespać. Tutaj byśmy musieli podejść pieszo. 2 km. Hej, podejdź tu. No dobra, doktor. Z miksturkami. Ale dobra. No nie, podejdziemy do niego jeszcze. Ty jesteś tym gościem od magicznych sztuczek? Magicznych? Nie jest. Krążę się na naukę, mam miksturek, dzięki której będziesz twardszy, lepszy, szybszy i silniejszy. O, to ciekawe. Gotuję ją w piwnicy. Wyglądasz na wystarczająco to znaczy odważnego, aby jej spróbować. Wchodzę w to. O tak, oczywiście, są efekty uboczne, ale to nic poważnego. Oczywiście, będziesz miał piątą rękę u lewej nogi. Z pewnością nic. To powstrzymałoby tak odważnego gościa jak ty. Tymczasowo podnosi siłę. Tymczasowo podnosi wytrzymałość. Tymczasowo ten zręczność. Spadaj, chłopie. Doktor Peter. Stara ławka. O, dobra, możemy to w domu w ogóle mieć wszystko. Więc elegancko, dobra. Lecimy na chałupę, gdzie też zakończymy sobie odcineczek. Więc to było na tyle. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu. No i widzimy się już w następnym odcinku z Punch Cluba. I zobaczymy, czy wtedy pokonamy następnego wroga na ringu. Trzymajcie się. Chaos.